Gdzieś ostatnio słyszałem, doszło do mnie w dwóch zdaniach dosłownie, że co jest generalnie dla mnie zaskoczeniem, że tutaj akurat Państwo, którzy siedzą do mnie tyłem, pani, Państwo opozycyjni radni, e, znaczy będą chcieli może, albo będą próbowali zrobić referendum. Szanowni Państwo, to chyba pierwsze jakiekolwiek takie zakusy, kiedy ktoś chce zrobić referendum za to, że ktoś pracuje. Natomiast ja chcę do Was oficjalnie tutaj zaapelować. Jeżeli Wy zrobicie to referendum, ono nie wyjdzie, to ja liczę na to, że oddacie mandaty i pozwolicie gminie dalej się rozwijać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo, radny dalej kontynuuje.
Panie Przewodniczący, kilka razy zgłaszałem wniosek formalny. W związku z tym przypomnę Panu, powołuję się Panu nowy statut, to przypomnę Panu paragraf czterdziesty trzeci. Przewodniczący Rady udziela głosu poza kolejnością w sprawie wniosków natury formalnej, a w szczególności dotyczących punkt dziesiąty przestrzegania przepisów O B. To, co teraz
Ja, ja przepraszam bardzo. Jako przewodniczący mogę udzielić i burmistrz ma w każdym momencie możliwość zabrania głosu. I proszę bardzo, kontynuujemy y, opiniowanie.